Jakbyś miał narysować jakieś zdjęcie, którego brakuje, to co byś narysował?
Coś, co jest niewygodne dla fotografii.
Czyli co na przykład?
Biedę, przemoc, ale ma na małą skalę, nie na wielką, jaką się pokazuje na zdjęciu.
Myślę właśnie nad tym, czy wpisywać, czy urwę przy tym ramkę, czy nie. Ja dwulatek na kolanach pradziadka, tak bym napisał. Nie pamiętam pradziadka, nikt nigdy nam zdjęcia wspólnie nie zrobił, a zmarł dwa lata po moim urodzeniu.
Czemu akurat takie zdjęcie?
Pierwsze, co przyszło mi do głowy.
Właśnie napisałem o tym, że teraz, że wczoraj mi się zalał mój telefon komórkowy, czyli taka współczesna wersja skrytki szkatułki, w której chowa się pocztówki, zdjęcia. No i wszystko przepadło, bo się zalało i już nie da się tego odzyskać. Więc wszystkie zdjęcia, pamiątki, es em esy sentymentalne sprzed dwóch lat zaginęły. I już nie będzie można ich nigdzie wydrukować, wsadzić. I żal wyrzucać tego telefonu komórkowego, leżę sobie w szufladzie z tymi wszystkimi zbiorami. Jakoś nie chcę go wyrzucić, mam nadzieję, że kiedyś <laughs> uda się odzyskać.
To jest jeden z najfajniejszych projektów tutaj. Bardzo mi się podoba pomysł.
W tym roku.
Ja w ogóle wszedłem tutaj przypadkiem, widząc jakby tłum dzieci, e, wchodzących do galerii sztuki, co wydało mi się trochę dziwne. No i nagle odkryłem właśnie, że tu jest miesiąc fotografii tak w ogóle, bo jestem przyjazdem w Krakowie. E, no i zwiedziłem wszystko na dole i teraz tu na górze i po prostu bardzo, bardzo fajnie i zamierzam ściągnąć znajomych, którzy aktualnie jedzą gdzieś kebaba i zaraz po nich, po nich dzwonię, żeby przyjść i wpisać się tu albo przyznać punkty na dole. Także tyle.
Spoko, dzięki wielkie.